Witajcie, witajcie. Z tej strony Mister. Henryk. I dzisiaj w tym smutnym odcinku musimy porozmawiać. Ogólnie widzieliście moje gameplaye, ostatnie gameplaye. Jest ich sporo. I brzydko wyglądają na moim kanale. Bardzo mi się nie podobają. Jak wtedy nagrywałem, to jeszcze było spoko. Ale teraz, jak pewnie widzicie, po prostu mi to osobiście razi w oczy. Mój kanał nigdy nie miał być jakimś, o mój Boże, Minecraft. Nigdy tak nie miało być. Miał być Garry's Mod. Od tego momentu wszystkie moje gameplaye z mojego kanału znikają. Oczywiście nie wszystkie. Tylko te, przy których się nie starałem. Co oznacza to, portal, ten małomesteczkowy Minecraft znika z mojego kanału bezpowrotnie. Serie natomiast, które zostają Illuminati Confirmed, zostaje reakcje, zostają Minecraft, ale to i tam coś dalej, bo to jest śmieszne, haha, fajna seria. Zostają skecze, takie śmieszne filmy, takie typu to lub na przykład to lub to też i to. No i to też sobie do tego się zalicza. Więc takie rzeczy zostają. Usuwam z tego kanału wszystkie gameplaye inne. Zostawiam tylko te, przy których się starałem, przy których montowałem. Tylko te. Inne longi, inne kuźwa gówno wywalam z tego kanału. Ale jak chcecie oglądać let's playe takie jak Małomesteczkowy, bo ta seria się nigdy nie skończy. To jest najlepsza seria, którą wymyśliłem w całej mojej karierze YouTube. Co zrobicie, żeby ją obejrzeć? Wystarczy wejść w kanał, który prowadzę z Toddem i tutaj pojawią się wszystkie reuploady moich let's playów, które nagrywałem. Wszystkie. Sorry, nie Payday, nie nagrywałem Paydaya nigdy. Ten. Minecraft małomesteczkowy. Tam będę to nagrywał. Oraz Portal. Reuploady. To pójdzie na ten kanał. Kanał Mister. Henryk od dzisiaj zostanie po prostu fajne rzeczy, które robię, jak się nudzę. Let's playe wracają tam, gdzie powinny być. To było tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się nie przestraszyliście tytułem.
No więc no, to by było tyle. Dziękuję.